E, wchodzisz już do, powiedzmy, zżytej grupy, e, i czego się spodziewasz? Czy spodziewałaś się cieplejszego przyjęcia, głównie przez dziewczyny?
Ach, zupełnie nie wiedziałam, czego się spodziewać, jak to będzie wyglądać, nie wiedziałam, kto będzie w domu. Wiadomo, że w pierwszym momencie był szok, kiedy zobaczyłam ich wszystkich tam razem.
Mhm.
Moje wyjście zaczęło się bardzo łagodnie, bo tam pamiętam, że na początku mieliśmy randkę z Patrykiem i z Marvinem, która naprawdę była super, bardzo ją miło wspominam.
Mhm.
Um, I tak naprawdę moi znajomi mówili mi, wow, super, że lecisz, ciebie ludzie lubią, ciebie wszyscy polubią, chcemy cię zobaczyć w telewizji i tak dalej, nie możemy się doczekać, będziemy cię oglądać. I z takim nastawieniem leciałam, raczej takim bardzo pozytywnym, miałam naprawdę znalezienie miłości, no bo oczywiście to jest program randkowy, powiedzmy sobie szczerze, ale gdzieś tam miałam z tyłu głowy, że wszystko się dzieje tak jakby w najlepszym możliwym momencie.
Mhm.
Jeżeli taka sytuacja się wydarzy, to nie będę protestować, ja też byłam singielką już dłuższy czas, więc szczerze wszystko było na plus, moje nastawienie było na plus, randka z Patrykiem i Marvinem była na plus.
Mhm.
Nawet jak wracaliśmy do hotelu, e, oni jeszcze do mnie mówili, zobaczysz, jak będzie fajnie, zobaczysz, e, przedstawimy cię grupie, e, zobaczysz, że fajnie cię przy, przyjmą.
Mhm.
I no, weszłam do tego domu, cała uśmiechnięta, cała w skowronkach i zderzyłam się po prostu tak jakby ze ścianą, bo um, nie da się ukryć, że no, w mojej po prostu pierwszej minucie pobytu tam odczułam te spojrzenia i odczułam taką jakąś dziwną atmosferę nagle, która się zrobiła i, i to było dla mnie takie niezrozumiałe, ale dlaczego?
Mhm.
Bo zazwyczaj w moim życiu do ludzi podchodzę tak bardzo pozytywnie i um, raczej jestem takim człowiekiem, który właśnie gdzieś tam każdemu by oddał po prostu e, serce na dłoni, a no w tym hotelu tak weszłam i w pierwszym momencie poczułam coś takiego bardzo dziwnego, nigdy czegoś takiego nie czułam, że czułam po prostu tę zazdrość, no.
Mhm.
E, podejrzewam, że to po prostu mogła być zazdrość i gdzieś tam te, e, te dziewczyny Um, no nie dało się ukryć, że ten hejt to po prostu się zaczął od dziewczyn, że, że faceci tam po prostu gdzieś tam w, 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 byli takimi bardziej, byli z, nawet nie umiem tego opisać. Um, po prostu kiedy trafiłam do tego domu, wszystko się obróciło o sto osiemdziesiąt stopni.
Mhm. Mhm.
I do końca nie umiem tego wytłumaczyć, e, bo byłam tam dosłownie parę minut, a ja już czułam, że coś jest nie tak, że coś im nie podpasowało, że mają ze mną jakiś problem i to głównie właśnie dziewczyny.
No właśnie, wspomniałaś o tym, że może to wynikać z zazdrości. Myślisz, że faktycznie to był ten powód, że dziewczyny gdzieś tam krzywo na ciebie spojrzały od samego początku?
Mm, Myślę, że tak, bo z facetami ja zawsze miałam dobry kontakt i umiałam się dogadać, a dziewczyny są bardzo zazdrosne i po prostu myślę, że faceci gdzieś tam w naszym hotelu bardziej skupiali się na tym, żeby to jednak dziewczyny przewodniczyły i to one tak jakby były przewodniczącymi tej gry, więc um, oni trochę słuchali się
Mhm. Mhm. Okej. A, e, który z tych...
i nie umieli, nie umieli do końca się postawić tym, tym dziewczynom, więc raczej jeżeli one stwierdziły, że coś jest białe, to miało być białe, a jeżeli one stwierdziły, że coś jest czarne, to znalazły się argumenty na to, że to coś miało być czarne, tak jak w moim przypadku złe podanie ręki, nie podanie ręki, za lekkie podanie ręki, biała sukienka, czy skomplementowanie, nie wiem, Krzysia na początku, jakieś takie drobne rzeczy, które się tak składały w całą jedną taką całość, takiej troszeczkę nienawiści bym nawet powiedziała.
Mhm.
Tylko ja w tym domu byłam dosłownie kilka godzin, a już zarzucano mi manipulację, kiedy ja po prostu nie mogłam do końca zapamiętać imion uczestników, bo byłam tam tak krótko.
Mhm.
<laughs> Więc dla mnie, jako dojrzałego człowieka, no niektóre zachowania były takie wręcz trochę niewytłumaczalne. Tak nie wiedziałam, czemu tak jest.
Mhm.